Cześć! Właśnie skończyłam czytać pierwszy tom sagi Krucze Pierścienie Siri Pettersen, Dziecko Odyna. To jest właśnie ta książka, którą serdecznie Wam polecam już na samym wstępie. Natomiast przejdziemy teraz do krótkiej recenzji, w której chciałabym scharakteryzować, co mi się najbardziej podobało i co podobało mi się troszeczkę mniej. Melodia może na ten temat powiedzieć też parę słów, ale myślę, że wypowie się na koniec filmu. Jeżeli chodzi o świat opisany w książce, to musimy scharakteryzować sobie dwie rzeczy. Pierwsza z nich to fakt, że mamy do czynienia z światem, który bardzo przypomina nam Skandynawię. Korzystamy z mitów norweskich, szwedzkich, islandzkich i częściowo irlandzkich w opisie świata. Zamieszkują ten świat Eitlingowie czy Aitlingowie, różnie jest to wypowiadane przez samych Norwegów. W staronordyckim można powiedzieć Aitling, dzisiaj bardziej Eitling. To są istoty podobne do nas, do nas, do ludzi. Mają dwie nogi, dwie ręce, twarz, tylko różnią się od nas jedną rzeczą, mają ogony. I te ogony sprawiają, że są tym, kim są, to znaczy potrafią czerpać z Ewny. Czym jest Ewna? Ewna to ziemia. Nie wiem, czy kojarzycie film zatytułowany Avatar. Tam również mieszkańcy tej planety korzystali z połączenia się z ziemią w taki sposób, że podłączali się ogonami do ziemi. Tutaj nie ma nic na temat tego, żeby te ogony były łącznikiem z ziemią, natomiast ogony są jakby cechą charakterystyczną tej rasy. Mieszkańcy to bardzo zabobonne istoty, które żyją w świecie jedenastu krain. jedenastu krain rządzonych przez Radę i Kruczy Dwór. Kruczy Dwór, który jest jedynym, że tak powiem, niepodległym miejscem w świecie. Jeżeli chodzi o dodatkowe aspekty tego świata, to warto zwrócić uwagę na to, że jest on bardzo w pewien sposób umagiczniony. To znaczy nie jest powiedziane nigdzie wprost, że mamy do czynienia z magią, ale przez to, że istoty zamieszkujące świat są bardzo wierzące, to dużo rzeczy kręci się wokół mitów, zabobonów, wierzeń, w związku z czym mieszkańcy, tak jak już wspomniałam wcześniej, są w, pewny, w pewien sposób zabobonni. To znaczy obawiają się nadejścia ślepych. Ślepych, czyli ci, którzy są ślepi na ziemię. Ślepi to ludzie, ślepi to endlingowie, czyli coś zupełnie przeciwnego do naszych głównych mieszkańców świata. Głównymi bohaterami świata Yn jest Hirka i jej towarzysze, czyli Rime, jej ojciec Torald, a także paru innych bohaterów, którzy z biegiem czasu i z biegiem wertowanych kartek pojawiają się na kolejnych stronach. Hirka to mm, dziewczyna bez ogona. Dziewczyna, która, e, która straciła ogon e, w walce z wilkami. Przynajmniej taką wersję ona sama zna do piętnastego roku życia. Niestety w pewnym momencie dowiaduje się, że wcale nie jest tym, kim zawsze wydawało jej się, że jest, czyli Eitlingiem, który nie ma ogona. Tak naprawdę jest zgnilizną, czyli tym, co przychodzi z drugiego świata, jest endlingiem, czyli tym, czego ludzie, Eitlingi na tym świecie nienawidzą. W ogóle warto zaznaczyć to, że sama, same postaci są świetnie zarysowane i ich konflikty wewnętrzne, problemy wewnętrzne, które rodzą się z biegiem trwania fabuły, naprawdę oddane są bardzo wiernie, czyli sposób dorastania chociażby bohaterów jest naprawdę interesujący. Jednym z takich bardzo ciekawych postaci jest Rime, czyli drugi główny bohater, tak można powiedzieć. Rime jest synem najpotężniejszego rodu, który włada całym Ym, jednym z rodów, które władają całym Ym, no i jest jednym z najpotężniejszych czerpiących. Cóż znaczy czerpać? Czerpać to znaczy łączyć się z Ewną. I on jako jeden z najlepszych ludzi, Eitlingów na świecie właśnie to robi, najlepiej czerpie. Jest przyjacielem naszej głównej bohaterki. Przyjacielem do czasu lub nie. Różnie się ta fabuła w trakcie wertowania kolejnych stron rozwija, natomiast jest to bardzo ciekawa relacja i jest zbudowana w taki sposób, że z niecierpliwością czekamy na to, co wydarzy się dalej. Fabuła skonstruowana jest z perspektywy trzeciej osoby i pokazywana jest oczami trójki bohaterów. Hirki, o której już Wam opowiedziałam, Rimego, o którym również usłyszeliście, i Urda. Urd jest tą, tą postacią w książce, która powoduje w Was najwięcej agresji. Urd to ten zły. Urd to jest ten, który czasami macie wrażenie, że chce zrobić dobrze, ale tak de facto wiecie od samego początku, że to jest właśnie najgorsza z możliwych postaci w tej książce i to on jest całym złem, z którym podejrzewacie, że będzie się mierzyć nasza główna bohaterka od pierwszych stron, na których on się pojawia. Jak to będzie potem, to się jeszcze okaże. Natomiast, e, natomiast warto zwrócić uwagę na to, że ta postać również jest niesamowicie skonstruowana wokół ambicji, wokół swoich własnych celów i troszkę wokół takiego typowego dla książek fantasy ślepego dążenia do władzy. Jeżeli jesteście fanami political fiction, to świetnie odnajdziecie się w tej książce, ponieważ im dalej jesteście w postępie fabuły, tym bardziej jest to książka właśnie o polityce, o zmianie władzy, o tym, w jaki sposób utrzymać kontrolę nad ludem i w jaki sposób przekazywać mity tak, aby się one e, podobały, sprawdzały i żeby ludzie nie byli otwarci na to, co jest dalej, żeby ludzie słuchali Was e, i żebyście nie musieli tłumaczyć im, że już dawno tak naprawdę jest zupełnie inaczej niż wszystkim się wydaje. E, naprawdę świetnie opisana ze strony e, fanów political fiction lektura i do tego serdecznie zachęcam, żeby siąść do tej książki, ponieważ pod tym względem jest co robić.
Co jest jeszcze istotne, to e, warto zaznaczyć, że jest to rasowe fantasy. Jeżeli lubicie Wiedźmina, jeżeli lubicie e, Żelaznego Druida, jeżeli lubicie książki e, tego e, na tym poziomie, to to z pewnością Wam się spodoba, ponieważ nie ma tutaj nachalnych romansów. E, że tak powiem, życie bohaterów kręci się nie tylko wokół mordowania e, i picia, ale także wokół naprawdę ciekawych rozterek, które nie są sztampowe. Zostały skonstruowane na zupełnie innej, e, jakby w innym modelu niż zazwyczaj ma to miejsce w książkach fantasy i tym bardziej warto do tego sięgnąć. Jeżeli interesuje Was klasyczny konflikt dobra ze złem, to ta książka jest właśnie miejscem, gdzie ten klasyczny konflikt dobra ze złem występuje. Natomiast jeżeli spodziewacie się tutaj krwawych scen, licznych krwawych scen, to możecie się dosyć zawieść, ponieważ no, owszem, to nie jest książka przyjemna pod względem mm, kwiecistych scen, pięknych, romantycznych uniesień i tak dalej. Natomiast nie jest ona też krwawa, tutaj nie ma brutalnych scen, także z, z, można ją przeczytać z przyjemnością i nie trzeba sobie wyobrażać różnych okropieństw, które zwykle w książkach z skandynawską estetyką e, się dzieją. No i teraz jeżeli przechodzimy do tej e, estetyki skandynawskiej, to powiem tak, jest to fenomenalnie napisana książka, jeżeli chodzi o Skandynawię. Mamy tutaj dużo rzeczy, które zaczerpnięte zostały z mitologii. Świetnie i doskonale wplecione elementy. Natomiast e, tutaj na okładce znajdujemy taki napis: e, cykl ten ma szansę stać się dla literatury fantasy tym, czym dla kryminału stały się książki Larssona, Nesbø i Läckberg. Do tego nie jestem przekonana. Czy, czy nie jest to za daleko idące stwierdzenie, ale mam jeszcze dwa tomy przed sobą. Natomiast e, w dniu dzisiejszym, e, po zakończeniu tego, tego tomu, e, mogę Wam powiedzieć z całą pewnością, że e, to nie jest kryminał i nie nastawiajcie się na kryminał. E, nie nastawiajcie się też na bardzo mroczne opisy. Nastawcie się na świat, który jest fenomenalnie opisany, w którym jest bardzo dużo detali, w którym jest dużo rzeczy, których nie spotkacie w żadnej innej książce fantasy, w której jest bardzo nietypowy, nietypowi bohaterowie i bardzo nietypowy układ świata, którego nie ma nigdzie indziej. Natomiast jeżeli chodzi o estetykę książek skandynawskich, to tutaj już nie do końca możemy o czymś takim powiedzieć. Osobną rzeczą, na którą warto poświęcić odrobinę, to problematyka, która poruszana jest w tej książce. Bo jest to problematyka bardzo nietypowa, jeżeli chodzi o książki ogólnie, a książki dla młodzieży czy książki dla fanów fantastyki. No już zupełnie nie z tej perspektywy jest to przeważnie pokazywane. Mianowicie problemy współczesnego świata, którym, którymi są między innymi ksenofobia czy nietolerancja. I warto tutaj zwrócić uwagę na to, że Ta książka opowiada bardzo dużo na temat tego, skąd biorą się uprzedzenia ludzi, skąd biorą się zachowania ksenofobiczne i jak to jest być innym w społeczeństwie, w danym, w danej kulturze czy w danej cywilizacji. Ta książka opowiada bardzo dużo o inności i o przemyśleniach osoby, która właśnie należy do tej, do tej mniejszości. Bardzo ciekawe ujęcie i na pewno bardzo mocno rozszerza perspektywę, jeżeli chodzi o samo zagadnienie tego terminu, zwłaszcza że jest to bardzo przyjemna literatura. Podsumowując, ta książka naprawdę zasługuje na Waszą uwagę, przede wszystkim z uwagi na świetnie stworzony świat, inny niż wszystko, co do tej pory widzieliście, fenomenalnie zakrojonych, skreowanych bohaterów, z cudownymi konfliktami wewnętrznymi, w które warto się zagłębić. Do tego wszystkiego niekonwencjonalny i fajny, prosty, przyjemny język, który sprawia, że wciąga Was od razu ta książka i ja ją przeczytałam w dwa dni, a ona ma sześćset stron, więc wydaje mi się, że naprawdę coś zassało w bardzo fajny sposób. A jako minus możemy zauważyć to, że tak jak tutaj jest napisane na okładce, cykl ten ma szansę stać się dla literatury fantasy tym, czym dla kryminału stały się książki Larssona, Nesbø i Läckberg. Osobiście uważam, że to zasługuje na swoją własną kategorię, ponieważ jest tak dobre, że nie trzeba tego wpisywać w jakiś schemat, który już istnieje. Wystarczy po prostu stworzyć literaturę fantasy i gdzieś wpisać estetykę, która tego dotyczy. Jeżeli spodobało Wam się to, co powiedziałam, to zachęcam Was bardzo mocno, żeby kupić tę książkę. Natomiast jeżeli chodzi o samą autorkę, czyli o Siri Pettersen, nie wiem, czy wiecie, ale zbliża się Pyrkon, Festiwal Fantastyki, na którym Siri będzie i będzie w piątek. Będzie w godzinach od siedemnastej do dwudziestej drugiej praktycznie cały czas miała punkty programu. Będzie tam spotkania autorskie, jak, jak zrobić debiut książkowy oraz dyżur autografowy, w którym będziecie mogli ją spotkać, do czego serdecznie Was zachęcam. A przy okazji chciałam Wam powiedzieć, że jako GeekMania będziemy przeprowadzali wywiad z Siri. No i serdecznie zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali, śledzili nas tutaj i zaznaczyli ten dzwoneczek, żebyście wiedzieli, że film z Siri Pettersen już jest.
Jeśli macie jakieś uwagi i chcecie się nimi podzielić z nami, z innymi czytelnikami, koniecznie piszcie w komentarzach na Facebooku, na YouTubie, lajkujcie, subskrybujcie. Bardzo dziękujemy, mamy nadzieję, że Wam się podobało.